AI to zbędny koszt większości automatyzacji. To niestety smutna prawda, która nie jest wygodna dla coachów czy osoby tworzące agentów AI. Dlaczego? Za każde zapytanie w kwestii automatyzacji musimy płacić za ileś tokenów, w zależności od pakietów płacimy od 40 centów po 2 dolary czy tam 2 euro, w zależności od kraju. I teraz, jeśli my używamy różnego rodzaju AI, gdy tak naprawdę go kompletnie nie potrzebujemy, bo nie potrzebujemy długich dyskusji z nim, która zżera nam środki, tylko możemy to zrobić na prostym schemacie, który odpala się jednym kliknięciem, które nic nie kosztuje, albo jest postawione na triggerze typu formularz, dostanie nowego maila, etc., to dlaczego ja mam co miesiąc wydawać niepotrzebne pieniądze na to, żeby sobie porozmawiać z AI-em, gdy mogę to zrobić wydajniej, szybciej i skuteczniej? Nie daj sobie wmówić, że wszędzie trzeba dodawać AI. Automatyzacja nie jest AI-em. AI jest dodatkiem do automatyzacji. Wiedząc to, zupełnie inaczej możesz rozmawiać z ludźmi na temat tego, co mogą wprowadzić w Twoim biznesie. Bo Ty chcesz mieć przewagę, przewagę na swoim rynku, w swojej branży. Ja chcę Ci pokazać, jak mieć tą przewagę. Dlatego pamiętaj, skuteczność polega na tym, że masz wiedzę i umiejętności. Masz przewagę w życiu i w biznesie.